Witam, witam, dobry wieczór albo dzień dobry wszystkich <laughs> kochani widzów i no, co chciałem powiedzieć. Chciałem się podziękować. No, dzisiaj był bardzo długi dzień dla mnie, jak możecie słyszeć i widzieć. Naprawione, zrobione <laughs> i no, wszystko działa tak jak musi być. No, a co chciałem powiedzieć? Um, dziękuję wszystkim, co się dzielą z nami i za wszystkie datki, dla wszystkich pomocników Nowej Ziemi, co się dołączyli do tej pory. I nie chcę robić bardzo długie nagranie, będzie bardzo krótkie nagranie, bo tylko mam jedną prośbę dla, dla was. Zobaczcie to, oglądajcie to nagranie do samego końca. Mam małą niespodziankę dla wszystkich, do tej, co do tej pory się dołączyli, do pomocników Nowej Ziemi. I będę zaraz tak dalej robił to samo, jako podziękowanie u was wszystkich, żebym nigdy nie zapomniał nikogo. Dlatego proszę was, patrzę do samego końca tego nagrania zawsze. Tam będzie aktualizacja dla wszystkich, jak wygląda sprawa i tak dalej. No, jutro będziemy działać normalnie. Zobaczymy, co będzie jutro zrobione, czy damy radę jutro zrobić wejście na białą bazę, albo z wahadełkiem będziemy pracować. Kto wie. Zobaczymy, jak pogoda będzie. Dzisiaj w nocy deszcz padał. Nie było przekazane, żeby deszcz padać, a nagle o czwartej rano zaczynało lać. I kwiatki, i drzewa, i cała natura, i zwierzęta. Wszyscy się mogli pocieszyć z tą pogodą, że nareszcie trochę spadało znienacka. No, ja się wystraszyłem, myślałem, że nasz, u nas w domu jakaś rura pękła albo coś, bo tak głośno to było, ale nie. Deszcz padał. No, fajnie. Także pracuję nad naszą stroną na Instagramu dla zwierzątka, żeby możecie więcej zobaczyć naszych zwierzątka, bo nie zawsze będziemy mieli czas um, kręcić dłuższe filmy na rancho, dlatego jak skończę stronę Instagramu, dołączę tak samo do kanału na YouTube, także możecie spojrzeć, oglądać, jak się rozwijają, co przyszło, jakie zwierzątka doszli do nas, jak oni żyją, co dla nich znowu zbudowaliśmy, dobudowaliśmy i tak dalej. Tego jeszcze raz dziękuję się u wszystkich.
W piątek się zobaczymy na live o ósmej. I dla każdego, co nie może być z nami na live, to zawsze w sobotę rano o dziesiątej jest puszczone te nagrane z live w piątku. Dlatego dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie za wszystko. Kochani, zostajcie zdrowie, dbajcie się o siebie, dbajcie o waszych kochanych, o waszych, na waszych rodzinów i do zobaczenia. Namaste i jeszcze raz dziękuję.